Dzień dobry, ja jestem nockaPKPL, a to jest świąteczny odcinek z Kwadratowego Survivalu. No bo jak wiecie, za parę dni będą święta, więc my tutaj z Elotypkiem no nie będziemy dawać filmu w Wigilię, bo Wigilia nie jest od oglądania odcinków, więc rozdamy sobie prezenty i zrobimy choinkę trochę wcześniej. Właśnie tutaj z panem Elotypkiem, no jak widać mamy już elytry i w ogóle świątecznego skina.
Elo.
Elotypek właściwie dostał ode mnie na Mikołaja, także no... Także, no co, zaczynamy! No jak widać mam świątecznego teksturpaka, oczywiście link w opisie. No i tutaj mam kilka rzeczy, które nam się przyda w ubieraniu choinki, więc weźmy
A kiedy dam prezenty sobie?
dobra, no znaczy prezenty pod choinką. Weźmy choinkę, zróbmy... Może nie, najlepszy pomysł nie jest koło lawy, więc zróbmy ją gdzieś tutaj, o, na przykład cyk, cyk, cyk. Auć.
Nie uważasz, że to powinna być sosna?
No nie, jakiego faila zrobiłem, to miały być te liście. Dobra, patrz, te będą lepsze.
No, mówiłem.
W sensie ty nie widzisz, bo nie masz tego teksturpaka, ale na tym tekstur...
Nie, przecież to są, wiesz, dębowe i te mają inny kolor.
No tak, ale ty nie widzisz tego, dlaczego ja to zrobiłem.
Daj mi teksturki. Poczekaj.
One się nazywają, poczekaj, Christmas pack.
Okej.
I one są na 1.11, ale no... Jakby włączą się, ale mają trochę błędów, no.
A im czy pak?
Pack. Dobra, cyk, zróbmy coś takiego. Cyk, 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 dobra, cyk, o. Teraz zróbmy tak, to jest nocka design. Tylko jest taki problem, że nie mamy gwiazdy.
Daj tam ten blok złota. Trzcina wygląda jak te takie cukierki.
No tak, już ci mówiłem. Dobra, no jak widać, choinka póki co wygląda tak, no. Dobra, wiem, że słabo, ale no...
Wiem! Liście te takie sosnowe, tam świerkowe, mają takie jakby bombki od razu.
Mają takie ozdoby. No albo lampki, nie wiem w sumie jak to nazwać. Cyki na przykład mają skarpetki, więc jest spoko. O, i on tu już ma nawet grafikę jakby takiej gwiazdy na tym teksturpaku. Ale gwiazdę to się daje na końcu, tak, taka jest tradycja chyba ogólnie, nie? Bo ja nie wiem, może ja się nie znam, ale według mnie to się daje na końcu. Teraz przystroimy właśnie naszą choinkę w lampki. Nie, o, cyk.
No to są jakieś... Albo tu łańcuch. Nie, to jest.
No lampki.
Ale że to lampki, te pręty?
Tak, to są lampki na tym teksturpaku. I teraz cyk, daję...
Mhm.
Co ja zrobiłem? O, cyk, dajemy bombeczki. Ej, patrz, jak to soczyście wygląda. Patrz, jakie to jest dobre.
No.
Te barwniki.
Tylko że tutaj widać item frame'a.
No nie wiem, chyba właśnie...
Tu.
Ej, co ja dałem item frame'a do item frame'a XD.
Co?
Tutaj też w sumie. Tutaj dajmy bombkę, bombkę.
Patrz, o, patrz, widzisz, patrz. Widać item frame'a.
O, teraz już nie widać będzie. A w sumie nawet nie wiem, czy dobrze, że dałem te liście, bo tak w sumie to przez te liście trochę nie widać tych lampek jakby. Poczekaj, ja tu wezmę jakoś lampki podwieszę, tak żeby było fajnie ogólnie. Więc no, gratulacje. Po prostu Elotypek. Naprawdę, naprawdę.
Pomocy.
Czy naprawdę nie masz co robić?
Słuchaj, ta choinka jest sztuczna. Jak się ten, jak się wiesz...
Nie, ona jest prawdziwa, właśnie ona jest prawdziwa, ja ją przyniosłem tam z lasu w ogóle.
Słuchaj, jak się rozkładasz tą choinkę, to trzeba tam gałęzi od środka rozłożyć, nie?
Co z tego, że... No tak.
No, ja to właśnie taką czynność robię.
Dobra, no to rozkładaj, nie wiem, właściwie, albo podlewaj, skoro to prawdziwa. Ej, co ja wymyśliłem? Nie gadaj! Weź, no idź stąd! No idź!
No.
Patrz, daj lampki do item frame'a. Czyż to jest niegenialne? To jest przegenialne. Zobacz. Jak to super wygląda.
Pokaż.
Nie no, dobre, dobre.
Gdzieś ty jest?
Patrz, ja tutaj dam też trochę lampek do tych item frame'ów, bo to bardzo dobrze wygląda. O, cyk, dobra. Jak według ciebie, Elotypek, jest przystrojona już ta choinka?
O, fajna. Czekaj, polecę sobie elytrą.
Weź trochę bombek poprzywieszaj, dam ci trochę. No chodź, dam ci trochę.
Chyba fajna.
Chodź, dam ci trochę bombek.
Polecę tam elytrą, na szybko. Patrz, nie ma czasu, ile mam do zmroku? 2 godziny! Ała.
Dam ci bombki, patrz. Weź to, to, to i to.
I kratki.
Poprzywieszaj po prostu tak, żeby fajnie było widoczne to.
Mam przywiesić kratki na choinkę.
Ale u mnie to jak lampki wygląda. Bo ja mam tego Christmas Texture Packa i on jest bardzo fajny.
No fajne, no.
Cyk, więc ubieramy. Ja bardzo lubię ubierać choinki.
Więc... O nie! Dlaczego mój w ogóle ten... Dobra, jak oceniasz moją choinkę? Naszą choinkę właściwie. Dobra, to może jest to czas, żeby rozdać sobie prezenty.
Tak, czekaj, czekaj, muszę coś...
Więc dobra, skoro mamy prezenty, ja nie wiem w sumie jaki dał mi Elotypek, chociaż w miarę się domyślam, ale dobra. Ja ci dam, weź nie zaglądaj póki co, tylko po prostu nie zaglądaj tam naprawdę.
Proszę, Nocka, to jest prezent dla ciebie.
Dobra. No i weź zobacz, co ja ci dałem. Ja zobaczę, co sobie dałem. Super, nawet nie mogę tego szalkera zrobić, więc... Worek, co? Jak to się nazywa? Worek... Osłaniam cię! Świąteczny zombie cię chciał zabić. Super, sam się zapaliłem. Worek z prezentami. Ochrona 4, złoty napierś. Czekoladki. Ochrona 3, ostrość 3. O fajnie, będzie mi ciepło.
Zobacz pieniądze.
Będzie mi ciepło. Pieniądze.
<laughs> No.
Naprawdę. No przecież ja mam 100 razy lepszy kilof. No to jak oceniasz to, co ja ci dałem?
Ale fajny, no. Wydajność 4, naprawa. No, czekaj, wydajność 4, naprawa.
Dobra, ja ci bardzo tutaj dziękuję. Właściwie to najfajniejszym prezentem był Shulker Box, właściwie ten worek. <laughs> Właściwie to ten worek był najfajniejszym prezentem.
To ja sobie zrobię też no.
Ej, nie, zapomniałem o najważniejszym. A gdzie gwiazda na choince?
Puh.
Poczekaj, muszę wejść na choinkę! Poczekaj, o, cyk, dobra, wbijam. Dobra, ej, jestem na szczycie, dobra, wbijam, cyk. Jeszcze jakby jakąś pochodnię tam dać. Tak, daję pochodnię na szczyt. O, idealnie. Tylko nie dosięgnę tam, w sensie, no, rozumiesz. Rozumiesz, wiesz, o co chodzi.
No.
O, dam pochodnię na szczyt, cyk. I tu jeszcze przystroję, o. Także mamy bardzo fajną choinkę. Jeszcze ubierzemy całego KS-a, tak żeby było naprawdę ładnie. To jeszcze taką bombkę możemy przywiesić.
Déjà vu!
Dobra, ogólnie to zniszcz może to rusztowanie. Ej, poróbmy takie właśnie skrzynki, bo to będzie wyglądać jak prezenty. Także ja tutaj dam świerkowe liście, bo poprzywieszam po prostu jakieś takie ozdoby. Chociaż nie, dobra, źle to trochę zrobiłem, bo to się robi.
To jest czekoladki i szalker boxa.
No i pieniądze dostałem.
No to się fajnie, pozdrawiam.
Pieniądze dostałem.
Bo czekaj.
O, tutaj wezmę cyk, dobra.
Już jestem.
Dobra, jak ci się ogólnie podoba ta świąteczna dekoracja?
Bo mnie naprawdę całkiem, całkiem mi się podoba. Bo lampki, zauważyłem, że lampki w item frame'ie dużo lepiej wyglądają niż takie po prostu zwykłe. Ale takie zwykłe również przywiesimy. No bo oczywiście ja bym nie był sobą, gdybym nie dał miliona lampek. Święta przez okres kilku właśnie odcinków będzie właśnie tutaj tak świątecznie. O, na przykład villagerom weźmy, przystrojmy. To są też takie stroiki na drzwiach. I zobacz, patrz, przystroiłem villagerowi, tak świątecznie już ma. Także w ogóle to dajmy też tutaj takie choinki trochę, takie o, cyk.
Kurwa, się parłem. Już jestem.
Już to trochę lepiej wygląda, świąteczny KS. W ogóle tutaj też taki stroik mamy. Ogólnie to zróbmy też sobie jakąś może choinkę mini w domu.
Skrzyneczkę, pamiętasz skrzyneczkę boksiczek?
No właśnie tak ci to <laughs> nazwałem. Ej, zróbmy jakąś taką mini choinkę tutaj w domu.
Rób mi baraki. Dobra, nie, to był zły pomysł, to był zły pomysł, nie słyszałeś tego. Ej, słuchaj, pomożesz mi szukać kwiatka niebieskiego, ale nie takiego zwykłego, który rośnie pod naszą bazą, tylko takiego bardziej rozłożystego. Się haber nie, haber.
A, to rośnie na bagnach.
Nie, host.
Ten, co rośnie na bagnach?
Nie, jest taki niebieski kwiatek, ale to nie jest taki, jak się od naszej bazy idzie w prawo, znaczy dalej jakby tam, od strony wioski jest nasza baza, jakby prosto, nie? To jeszcze dalej.
Dobra, ogólnie tutaj też bym jakieś drzewka świąteczne dał, żeby było ciekawe. No ta, super, wpadłem. Fajnie świątecznie już w ogóle jest. O.
Słuchaj, nie rób czegoś takiego, ej, to nie nocka jesteś.
No tutaj.
Nocka nie taki, tylko inny.
Nie wiem. Nie wiem.
On się orchidea to się chyba nazywa.
To bym mógł na przykład jakieś bombki dać.
To się chyba orchidea nazywa, ale...
Właśnie, ej, weź zrób obrazy, porób obrazy.
Znajdę na szybko orchideę.
Zrób obrazy, jest wełna, porób patyki i będzie dobrze. Zobacz, jak to jest w ogóle świątecznie już udekorowane, o. Ale tu już tak czuję ten świąteczny klimat.
Dużo <clears throat> tej ogólnych kwiatków, ale tego jednego nie ma. Już idę.
O, tu będzie statyw alchemiczny, żeby było fajnie. Ogólnie, a więc dobra, no. <clears throat> Choinkę mamy. Wszystko niby mamy. Tylko czegoś mi tu brakuje.
Tylko w sumie nie wiem czego. Dobra, jeszcze popodwieszam tu.
Obszedłem cały teren kwiatkowy i nie znalazłem tego kwiatka.
No możesz zrobić te obrazy.
Muszę się wrócić.
Ile lampek. O, ho, ho, ho. O, ho, ho. O, ho, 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 o. No, dużo bym powiedział.
Ciekawe przeżycia życiowe.
No nie wiem, czy da się palić w wodzie, ale nie wiem, nie znam się.
Dobra, już tworzę ten obraz, po prostu nie miałem miejsca w eku.
Ale dużo tych obrazów zrób, tak z 30, żeby było. O, jak tu świątecznie już jest, patrz, połączyłem domy lampkami.
Wiesz, ile mogę zrobić?
No z 30 zrób.
Około 18.
No dobra, no to jak więcej nie ten, no to będzie dobrze.
Czekaj, robię tak. Nie no, nie. 16. 16.
Ja tu dekoruję miasto. No to dobrze, no. Ale czego ci brakło? Wełny?
Nie, wełny to mam jeszcze 12 patyków. Znaczy patyków, ja to sobie mogę zrobić patyki.
No to zrób patyki. Oho, ale to fajnie.
Wchodzi się do bazy, a tu nagle choinka.
No, w ogóle nieprzyzwyczajeni jeszcze jesteśmy do tego. Ale tu świątecznie już jest typie.
O.
Typie. Co, jak tu jest fajnie. Już.
Tak.
O, tutaj jakieś takie mini lampki. Jakieś takie mini lampki. O.
Jakieś takie coś, nawet nie wiem, jak to nazwać.
Tak o.
Zużyłem chyba wszystkie deski, ale mamy...
Ej, ale mam dobry pomysł, ale mam dobry pomysł, ale mam dobry pomysł. Żeby te jagody powiesić. To będzie wyglądać jak taka, no nie wiem jak to nazwać, bo takie się czasami daje właśnie.
No.
O, właśnie tutaj trzeba też dać lampki. Podwiesić lampki, o.
Zrobiłem 24 skrzynki.
Dobrze. Tylko nie wiem, czemu te obrazy się zgliczowały.
Idealne.
O co chodzi? Ej.
Się zgliczowało?
Obrazy. Dobra, nie wiem, nie wnikam, ale obrazy się zepsuły. Po prostu.
Dobra, chodź, chodź, gdzie to jest? Nie wiem, ale to mi przypomina ten taki wieczór w mojej wsi.
Obrazy się zepsuły. Że tak fajnie teraz jest na KS-ie. Będziemy za chwilę kończyć, bo już długo ten odcinek trwa.
O nie, ustawiłem... A.
Dobra.
I weź po prostu i daj mi te prezenty. Mogę się tepnąć się.
No jestem tutaj obok ciebie. No patrz, no ja byłem w tym miejscu, byłem w tym miejscu.
Daj mi te prezenty. Daj prezenty!
Proszę.
Dziękuję. To fajnie.
Zrobię najgorszą decyzję w życiu, albo najlepszą. Pójdę w nocy do lasu.
Nie polecam. No i mamy bardzo dużo prezentów, więc jest naprawdę super.
Dobry timing. Bardzo tak świątecznie.
No właśnie, to są właściwie moje te prezenty. Fajnie, że będę miał shulkera wreszcie i ty też będziesz miał, bo ci dałem.
No.
Mamy nawet świątecznego zombie, także chodź Elotypek się pożegnać.
Już do ciebie idę. Ale żeby być wykokszony, to...
Jak widać mamy najbardziej świątecznego KS-a na świecie w ogóle. O! Ja mam w ogóle takie nauszniki, żeby mi było ciepło, żeby mi było, chociaż mamy czapkę świętego Mikołaja, ale i tak będzie mi zimno, więc dobra, ja się z wami żegnam, cześć i do widzenia!
Elo!
Jakiego pirueta zrobiłem w ogóle w powietrzu, o co chodzi?